O! Mogę lodę tu postawić. Ale on jest mały, ja myślę, że to będzie większe, to gówno, takie małe. Ten but jest dużo większy niż ten lód. Ja nie mogę. Ogólnie co, co bardzo uwielbiam w modyfikacjach, gdy się weźmie... Nie to, ale weźmie się dźwięki, dźwięk klaksonu i jest pewien normalnie ulubiony mój ten klakson. Zajebisty on jest. I drift! O kurde. I drift kolejny! Yo! Dobra, bo nie wyrobiłabym się. I pyk! Kolejny. Trzy drifty już za mną. Dobra, jeszcze czwarty. O kurde.
Saints better act cool.
Co ja mam z- zrobić zdjęcie skały? O.
That'll do.
Da-da-du. Czuję się, jakbym słyszała jakieś Simsy. Double do, double d, double du, du, ba. O la la! Mm, ładno. Ale nagle się ładno ona stała. Co całe ciało? Kombinezon, tako i strój chirurgiczny. Okej. Ale teraz ona wyładniała. Czemu on nie mi zjeżdża na ten?
In a world where money is king,
Your table is ready, sir.
On zjeżdża mi na...
Please follow me.
divided between haves and have-nots,
Ty, koło mi chyba wlazło pod ziemię.
How long's he been sitting here?
Not long enough.
Nie wierzę. <laughs> Koło mam pod ziemią.
revenge is a dish best served cold.
Zbagowało mi się, nie!
The way you treat me, you're lucky to get anything.
To nie jest przebite koło, to jest pod ziemią koło jedynie. Ja nie mogę na, na mapie, musiałam się zbagować.
Let's get that money.
Ruszajmy po pieniądze, zabierzmy z tego pociągu pieniądze, które mi się należą. Znaczy nie należą, bo w sumie to to określ w tej grze. O to men! O ja pier... Ja mam się z tym czymś bić? Dawaj! Dawaj go! Wow. El Gracianos, my companos! Yeah! O! Jesteśmy siłą razem.
Sorry if I surprised you.
Nachwali.
I thought stealth would be our ally.
Yeah, no, wow, you just killed him pretty hard.
Przepraszam, nie wiem, jak się nazywasz.
Eh, You're what?
I'm calling this Plan F.
Co? Zabieram! Czołga zabieram! Wsiadamy do niego. Masz przerąbane, dziadu. Wow! O, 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 o.
Czy dam radę, dam radę? Yo! Jest! Jednak Kompados powrócił po mnie i żyje! Jest! A mój czołg? A ja chciałam tego czołgu. Patrzcie się, on jest raz... On raz ma... Jest blondynem, a raz ma czarne włosy. Co jest z nim nie tak? On zmienia cały czas fryzury. What the fuck? Ten, co prawie nas wyrzu- prawie rzuciłby w nas złotem.
I am so sorry, Nelly. Plenty of scan mixer and all's forgiven. Deal.
Sztabko złota. Wow. Stop! Jadę ja. Jadę pierwsza ja. Ja mam dzieło sztuki. Ja mam pierwszeństwo. Bo jadę z sztuką. A sztuka zasługuje na szacunek. Jedź. Draniu, jedź. Przyspiesz, jedź, szybciej, szybciej, jedź, jedź, brum, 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 brum. Ja chcę tą mućkę. Czy ja nad kiwem? Dawaj tą mućkę. Jo, jaka zajebista ta mućka. Taka podobna do mnie. Prawda? O, trochę podobna do mnie. Znaczy do mojej postaci. Mało? Jakiś nowy kodeks. A! Ten kodeks z początku gry! To my mieliśmy bronić go i wybrali z roboty, no tak. To wszystko wina kodeksu. E, nie udało mu się! Aha! Nie udało mu się! Frajer! No się nie dziw Eli, że my chcemy go teraz aktualnie mu zrobić kuku. Bo on nam chce zabrać moją, mój kościół, on chce mi zabrać moich... Yy... O kurde, nie wiem jak to powiedzieć grzecznie. Moich ludności, moją ludność. Moich pracowników, którzy... Mój gang, o! Mój gang chce mi zabrać. Nie pozwolę na to. Okej, czyli że... Żebym miała teraz od nowa od moich świętych, tytuł świętych, to muszę... E, specjalnie w głosowaniu coś tam dać, żeby on przegrał, a wygrała ona. W sumie ona jest całkiem spoko, to tam nawet całkiem okej by było.